Idź przodem.
To ojciec jest tym amerykańskim księdzem, o którym mówił Padre Ventura. Uwielbiam Amerykę. Proszę, potrzebuję spowiedzi.
A...
Niech mnie ojciec wysłucha. Proszę siadać.
Rozgrzeszony.
Ojcze, chwila, jeszcze nie zacząłem.
Dobra, załatwmy to.
<laughs> Wybacz mi, ojcze, bo bardzo zgrzeszyłem. Miałem romans z moją teściową i...
W porządku. Odmów trzy zdrowaśki.
Nie, ojcze, nic nie rozumiesz. Moja żona spodziewa się dziecka i boję się, że...
Że co?
Ja... Proszę dać mi dokończyć. Boję się, że moja... Moja teściowa również jest w ciąży.
Jezu Chryste, coś ty zrobił?
Chwila. Ty nie jesteś księdzem.
Chrzanić to. Wybacz, kolego, ale zasłużyłeś.